Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak ustawić sobie skakanie pod dwa przyciski. Jest to przydatne na przykład do bunny hopowania. Ja na przykład sobie bunny hopuję scrollem, a jak chcę sobie wskoczyć na jakąś zwykłą strukturę, to robię to spacją. No dobra. Zaczynamy od zlokalizowania swojego folderu z CS-em. W tym wypadku wchodzimy na Steama. Jak mamy CS-a, to klikamy na niego prawym, właściwości, zainstalowane pliki i przeglądaj. Następnie Game, CSGO, config i tutaj mamy pliczek config.cfg. Otwieramy go za pomocą notepada albo notatnika, obojętne, żeby tylko go otworzyć. I dodajemy sobie tutaj w wierszu kolejną linijkę. Wpisujemy bind, po spacji cudzysłów i sobie tutaj wpisujemy jakiś tam bind, jaki wam tylko się podoba. Jeżeli chodzi o scrolla, ja na przykład jak zjadę tym scrollem sobie w dół, to wtedy mi skacze, no to musi być to komenda mwheel down, czyli mouse wheel down. Wtedy jak już sobie wybierzemy, to zamykamy cudzysłów, robimy spację, otwieramy go z powrotem i musimy wpisać plus jump i zamknięcie cudzysłowia. I zapisujemy sobie ten plik. Jak już sobie zresetujemy CS-a, to powinniśmy już mieć aktywne te dwa przyciski. I to tyle. Jeżeli poradnik Ci się spodobał, jak i przydał, zachęcam do zostawienia lajka, jak i subskrypcji. Strzała!